To y, można wpadać na mój kanał, zdać subika, łapkę w górę, komentarz. I lecimy dzisiaj sobie znowu na agencję. E, znowu chcę zabić Midasa lub y, wszystkich pomagierów, bo żeby mieć kartę, to trzeba zabić Midasa i tylko Midasa. No i byśmy go zabili, a wy byście zostawili łapkę w górę i komentarz, to by się mi przydał. No i łapka w górę może być. No, zachęcam was tylko, ale spoko. Co? Jak on mógł mnie zabić? Ale trudno. Od tyłu to każdy może, ale nie wiedziałem, że od razu bym miał broń. No cóż, o, mi trochę główka boli. Dobra, mam pieprzone nagrywanie, więc nie będę się.